Siemanko, jestem dez0m13, a to jest mój wspólny Zagrajmy w Minecraft razem z Adim, Poczka 12 nick. I teraz idziemy do niego. Jeśli chcesz tu wejść, to nie bij. Wiesz, to nikogo nie ma. Na, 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 na.
Ninja!
A! Fuck! Już drugi raz mnie zrobił. No.
Ninja! Au! Ninja zawsze podchodzi od tyłu.
Dawaj, ninja z pudzianem.
Nie! <laughs> Ła!
Pobiję cię łóżkiem zaraz. Dobra.
To MMA w takim razie. No chodź, no chodź, no, no. Łóżkiem po łbie.
Ja mam adidasy. <laughs> Ja.
Łóżkiem po łbie.
Łóżko, łóżko MMA.
Idę po tabliczkę. Albo po krzesło. A masz tabliczką.
Ała! A masz łóżkiem. A masz...
Dobra. Ała, dobra, już nie bij.
A masz trzcinę cukrową.
Zachowujmy się.
No, dobra, no nie bij.
Lecisz na dół.
No.
Jak fajny trik taki zrobiłeś w powietrzu i dostałeś.
Dobra. Chatkę sobie robimy, nie?
Sobie, ale dobra. Wieśniaku.
Aj, cicho. Dobra.
Dobra, to trzeba...
Patrz, dobre mi... Ej, to nie jest dobre, patrz.
Dobra, ja idę po dirt.
Po co?
Zawsze się może przydać. Dirta, zawsze się może przydać.
No, tutaj patrz. Ej, patrz, tutaj... Ej, Adi, chodź tu na chwilę. Adi.
Zara, nie marnuj rzeczy.
Adriana. Węgiel!
Ale <laughs> zica.
A ja mam węgiel, a ja mam węgiel, a ja mam węgiel. Fuck, wyrzuciłem craftboxa.
Nie, to ja go ci ukradłem.
Ale nie, zrobiłem sobie teraz nowy.
<laughs>
Dobra, pa, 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 pa. A ja mam węgiel, a ja mam węgiel.
Dobra, wziąłem, tu już trzeba, nie? Ruszamy do podróż dookoła, do kwadratowego, nie, czekaj. Dookoła to nie, kwadratowy.
Ja tam kopię węgiel.
Do kwadratu Minecrafta.
Pewnie wy na YouTube nic nie widzicie, bo jest ciemno. Nawet w Minecrafcie.
Czyli dookoła to jak to będzie? Do kwadratu Minecrafta.
Nigdzie nie wyruszamy. Gościu, nigdzie nie wyruszamy, zostajemy tutaj.
Do kwadratu Minecrafta jeszcze dalej, nie pyskuj.
Nie.
Dobra, czekaj, idę, mam ci tu, o, dobra, to już masz tutaj kilo.
Musimy to zrobić. Wyrównać teren tutaj musimy i zrobić chatkę.
Tak, w jaskini.
Nie. Oj, czekaj, czekaj, zaraz ci pokażę, gdzie chatka dobre miejsce.
Czekaj, tu kilo wykorzystam na ciebie półbie, będę ciebie nim bił, dobra.
Nie.
Szkoda. Dobra, oświetl ten teren, żeby widzieli, nie?
Dobra, no właśnie. To chciałem zrobić.
Jesteś ułomny. Myślałem, że nie wiesz. A i zrób to, zrób piecyk, bo chcę ugotować mięsko.
Dobra. Na razie mam tylko 4 kamienia.
Aha, a to nie zrobisz.
O! Nie, bo Karol napisał. Dobra. Węgiel, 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 węgiel.
Ej, nie było cię słychać, ale dobra.
Oj tam. No wiesz, to pochodnie postawimy. Oj, sorry.
Każdemu problemy z kręceniem filmu.
<laughs>
Więc się nie śmiejcie, jak coś.
Ała! No. No.
No weź, bo ci krzywdę zrobię tym kilofem, teraz sobie miecz zrobię, będę się nim bił.
Przecież to ty podchodzisz.
Nie no, to już nie... Ała!
Sorry.
O!
No, ej, gdzie ty wpadłeś? Gdzie ty wpadłeś? To jest jakaś jaskinia?
ADHD, ADHD moc.
Nie. A, my się przekopaliśmy w kółko. Ej, Adi.
Nie.
Patrz, w kółko się przekopaliśmy.
Kwadrat.
Ała! Jak ty mnie bijesz, jak ty jesteś do mnie tyłem odwrócony? Dobra, nie wiem.
Lagi masz.
Albo ty masz lagi. Czekaj. Zrobię nam pochodnie, jeszcze więcej pochodni. Pochodnie, pochodnie, wszędzie pochodnie. Ja. Mania pochodni.
Ty, ja pochodnia.
Dobra. Dobra, postawiłem tu pochodnie. Chodź, pokażę ci, gdzie wyrównamy teren i będzie dobry domek. Adi.
Patrz. O, wągiel, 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 wągiel.
Oj, chodź tu, patrz, pokażę ci. Patrz, jakie dobre miejsce na chatkę. Będziemy jak ten. Ten JJ Joker, nie?
My kręcimy, my wysy Clipper.
Chatka nad morzem. Ej, patrz, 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 patrz. Adi, chodź na chwilę, wyjdź, wyjdź ty z jaskini. Wiem, że to jest tam, czuję się tam jak w domu, ale wyjdź. Patrz, tu się wyrówna teren. O, to się zepsuje.
Tak, o, dobra, pasuje.
Te drzewa się wykosi i tu będzie taka dobra chatka.
Dobra, lagi mi. Już mam plan na fotkę, dobra.
No.
No, moglibyśmy nakręcić na tym filmiku ja wysy Clipper, ale na Clippera to jeszcze nie mam łuku chyba.
O, ty w ogóle, ty byś creepera nie pokonał.
A no, jakbym miał łuk, to bym go zawalił, ale mieczem też by było ciężko.
Tak, creeper by cię wzrokiem <laughs> powalił.
Bo jakby zawalił...
Jak ciebie świnia bije.
A nie, to cię nie było, to było u kolegi na serwie, to jak Clipper walnął, jak piorun walnął w Clippera, nie, to się mniejszy zrobił.
Lol. No, no, ty podchodzisz mi, ja kopię na górze, no.
No, to, a jak słuchałem ostatnio filmiki, to podobno on ma większy, no, bardziej większy punkt, jak go piorun walnie.
Dobra, ty kop to węgiel, ja... O, a tutaj mam piękną scenę pokazanego Adiego, który kopie, ta, węgiel.
Filmuj mnie.
Walniemy go w łeb pochodnią.
To jest mały krok dla kilo, ale Rok dla przekopania Minecrafta.
A masz pochodnią. Dobra. Dobra, dawaj jeszcze trochę kamienia pokopiemy. Tak chwileczkę trochę przynudzamy.
Cukra sobie wezmę. <laughs>
Co ty robisz?
No cukierkiem.
O!
<laughs> Dobry. Smakowy.
Powiedzieli ci, że kutas to jest smoczek.
A czy ci ktoś kiedyś zasadził kopa w dupę?
Mama.
Ja pierwszy. <laughs> No.
Ła, no za co?
Mi zepsułeś.
O, ciemno, ciemno, ciemno. A. Dobra, mam trochę kamienia. No ale tak, już będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ mam ograniczony limit czasowy. O, zapadła noc. I tak. Żegnam się.
Ile już masz filmik?
Czekaj, czekaj, Adi, cicho tam na chwilę. Żegnam się z wami ja, dez0m13 oraz...
Bye bye, masz kary.
A tak, Adi się nie przedstawił. To jest Adi, na YouTube jest Poczka 12.
Open, chodź 15.
No i to było na tyle. Domek zbudujemy w następnym odcinku. Albo i...
A mam pytanie, ile my już kręcimy ten film? Chyba
Nie wiem, z 5 minut, 6, może 7.
10 minut. Już tak.
Coś takiego. Dobra. Narko ludzie.
Lubię, tak.
Oceniaj, a jeszcze jedno. Oceniajcie, komentujcie, jak wam się podobało, to subskrybujcie. Narka.
To jest dopiero.